Dowiedzieć się, co czeka na mnie w moim sejfie. Dziwne, jest pusty? No i gdzie jest ta kupa? O nie, karaluch! Pełza po mnie, zdejmijcie go! Daj spokój, on nie jest taki straszny. Powiedziałabym, że jest całkiem ładny. Wiesz, co będziesz musiała z nim zrobić?
Gross!
Nie, nie ma mowy! Zobaczcie, jaki jest przerażający. Ma takie wąsy. Zanim się weźmiesz w garść, ja zdążę ogarnąć swój sejf.
Okay.
O, szczęściara ze mnie. Patrzcie, jakie duże ciastko Oreo. Niesamowite. A co na mnie czeka?
Okay.
Wow, jaka piękna i niezwykła magiczna różdżka. Trzeba się tylko dowiedzieć, jaką ma moc. Ale fajnie! Mogę sprawić, że wszystkie będziemy unosić się w powietrzu za jej pomocą. Niezła zabawa! Nie, to wcale nie jest fajne. Dlatego nie rób tego więcej. Ty baw się swoim patykiem, a ja będę się bawić moim wielkim, pysznym ciasteczkiem. Może im nie dasz ugryźć? Nie, sama się tym zajmę. Tak dobrze smakuje. Tak? No i dobra, mam chytry i bardzo nieprzyjemny plan zemsty. Co powiesz, gdy karaluch usiądzie na twoim ciastku?
Oh no!
Nic nie powiem. Karaluch jest bardzo uroczy. Czyżby? Nie szkodzi, i tak zabiorę twoje ciastko. Niech wleci mi prosto do buzi. Jak ci nie wstyd, złodziejka! Jedyną rozrywką jest teraz oglądanie, jak Emma bawi się z karaluchem. Dla ciebie to zabawne, a dla mnie nie.
Oh no!
Chyba naprawdę będę musiała go zjeść. Brawo! Wiedziałam, że jesteś odważna. O nie, nie pozwolę temu karaluchowi tak po prostu odlecieć. Emma, i tak będziesz musiała go zjeść. Bardzo dziękuję, Samantha. Fu, co za ohyda. Myślałam, że jesteśmy przyjaciółkami. Przy okazji przyszła mi do głowy bardzo ciekawa myśl. Skoro moja różdżka może sprawić, że wszystko lata, to może też sprawić, że smakołyki przylecą prosto do mnie. Spójrzcie, tu jest cała masa przysmaków. Jestem najszczęśliwszą dziewczyną na świecie. Nie tylko ty. Co ty zrobiłaś? Przez was złamała mi się moja pałeczka. Teraz pozostaje mi tylko zjeść to, co już przyleciało. Nie smuć się, przecież i tak wystarczy ci tego na co najmniej rok. I nie tylko tobie. Nam też.
Tym razem ja otworzę jako pierwsza. Myślę, że czeka tam na mnie coś miłego. Tak, to moja ulubiona kola. Oj, chyba się wzburzyła. Elis, chcesz, otworzę ją prosto w twoją stronę. Nie, nie trzeba! Spokojnie, nic się nie stało. Miałam szczęście i cała kola została w butelce. Świetnie, no to teraz mogę otworzyć swój sejf. O nie, skąd oni wiedzieli, które jedzenie wygląda dla mnie jak kupa? Nie znoszę cytryn.
P.U.
I właśnie je dostałam. Masz pecha. Ciekawe, co ja dostanę. Mam nadzieję, że to będzie coś magicznego. Ojej, to cukierkowa chmurka! Widziałam to wcześniej tylko w kreskówkach. Zabierajcie ręce! To dotyczy wszystkich. Nie pozwolę wam ukraść moich cukierków. Są moje i tylko moje. Nie potrzebuję ich, mam kolę. Kurczę, musi być gruba, skoro może pomieścić tak dużo płynu. Nie czuję się najlepiej. Dziewczyny, odsuńcie się! Fu, ochyda, jak tu śmierdzi. Nie nauczyli cię żadnych manier? To nie wszystko, będzie więcej! Zaraz spadniemy z powodu twojego bekania, to okropne! Dobra, przestańcie gadać, czas działać. Emma, dlaczego jeszcze nie jesz swoich cytryn? Ponieważ ich nie znoszę, ale mam pomysł, co mogę z nimi zrobić. Dlaczego mam się nimi dławić, skoro mogę zrobić z nich pyszny sok? Naiwna, myślisz, że twój sok będzie smakował lepiej niż same cytryny? Same się przekonacie, jesteście po prostu zazdrosne.
P.U.
Oj, chyba miałyście rację. Nie mogę nawet tego utrzymać w ustach. Co ty robisz? Plujesz tym sokiem prosto na nas. Tak, to obrzydliwe. Wpadł mi nawet do oczu. Zastanawiam się, gdzie są moje cukierki. Murko, dlaczego nie dajesz mi cukierków? Hurra, teraz mam mnóstwo Skittlesów. Wystarczy dla wszystkich. Nie ma mowy, to moja chmurka, więc nie zamierzam się nią dzielić. Myślę, że mogę ją sobie po prostu wziąć. Nic nie możesz! Ona była moja i nadal jest moja. Skoro już wszystkie próbowałyście Skittlesów, to na pewno zgodzicie się, że słodycze są niesamowite. Co czeka mnie tym razem? Wygląda na to, że znowu coś naprawdę fajnego. Zgadza się! Zobaczcie, jaki pyszny i kolorowy jest ten pączek. Można go nie tylko jeść, ale także się nim bawić. Oj, muszę jeszcze trochę poćwiczyć łapanie. Zastanawiam się, dokąd znikają te wszystkie sejfy. Chociaż jest mi to obojętne. Jedyne, o czym myślę, to ten pyszny pączek. Jakie to jest smaczne. Daj ugryźć. Nie ma mowy. Kurczę, przez ciebie ugryzłam się w palec. Teraz naprawdę boli. To nic takiego. Zawsze mam przy sobie bandaż na takie właśnie przypadki. Wspaniale, dzięki. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
O nie, co za paskudztwo. Znowu nie mam szczęścia. Nienawidzę kurzych jajek, zwłaszcza surowych. Co mam z nimi zrobić? Pozwól, że ci pomogę.
Hej!
Oj, przepraszam. Spójrz na te wszystkie apetyczne jajka. No dalej, czas je jeść. Mam was dosyć. Spójrzcie, jaki słodziak. To jest teraz moje zwierzątko. Ja też chcę mieć takie zwierzątko. Kurczę, dlaczego ja mam zwykłe jajko? Bo nie zasłużyłaś na nic innego. Ciekawe, co czeka na mnie w moim sejfie? To chyba jakaś bomba. Co? Bomba? Musimy się natychmiast ukryć! Pomocy! Może uda mi się ją rozbroić. Mam szczypce do cięcia kabli. Chyba jeszcze pogorszyłam sprawę.
Oh no!
Chowajcie się! Ojej! Spójrzcie na te wszystkie słodycze! Myślę, że to była bomba cukierkowa. Ale ekstra! A mój kurczaczek ma teraz brata w czekoladowym jajku. Gdzie my jesteśmy? Myślę, że to nowy challenge. Jakie to ekscytujące! Mogę zacząć, proszę. Jestem pewna, że w tym sejfie jest coś pysznego. Trochę nie zgadłam, ale to też całkiem fajne. To góra popytów. Są troszkę dziwne. Ładnie pachną. Ojej, są jadalne. Mila, zwariowałaś? Nie można jeść gumy. Nic nie rozumiecie. To nie guma, to żelki. Są takie pyszne. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Ledwo mieszczą mi się w buzi, ale daję radę. Masz szczęście. Zazdroszczę. Dokładnie. Nie miałabym nic przeciwko temu, żeby spróbować. Było pyszne, objadłam się. No to może oddasz nam ostatniego popyta. Proponuję, żebyśmy sami go wzięli i nikogo nie pytali. Ja wszystko widzę. Nie dotykajcie mojego popyta. Poradzę sobie z nim sama. Dobra, dobra, zajmę się moim sejfem. Co to jest? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tu się coś rusza. O nie, to żywe robaki! To straszne, nie chciałbym być na twoim miejscu. Zabierzcie to ode mnie. Myślę, że twoje robaki trafiły prosto do Mili. Co ty zrobiłaś, Julie? Zabieraj to wszystko. Uspokójcie się, potrzebujemy tylko odkurzacza.
Mila ma robaka tuż pod nosem. To wcale nie jest śmieszne, Alex. Wystarczy. Mila, nie martw się, już je sprzątam. Wyłącz odkurzacz, bo zasysa mi usta. To było naprawdę zabawne. Ojej, zobacz, co się stało z Milą. Moje usta wyglądają jak po botoksie. To wszystko twoja wina. To wina Alexa. Ciągle się śmiał i mi przeszkadzał. Trzeba mu dać nauczkę. Co zrobiłaś, Julie? Mam w buzi robaki. Teraz my się pośmiejemy. Przy okazji chyba zapomniałeś o swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Alex jest coraz mniejszy. Ojej! Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki, Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna. Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt! Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć. Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina. Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem. No naprawdę jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy tego skakania, zmęczyłem się. A może troszkę się pobawimy? Jeszcze czego, nie będę się wygłupiał. Nie musiałeś mnie gryźć, mogłeś po prostu powiedzieć nie. Ale to przecież świetna zabawa. Zabawa? Pokażę ci prawdziwą zabawę. Walcz! Co ty wymyśliłaś, Julie? Chcę, żebym pokonał robaka. Łatwizna. Znokautuję go jedną ręką. Na razie coś ci nie idzie. Nic nie szkodzi, wciąż mam szansę na wygraną. Dobra robota, Alex, wygrywasz! A masz ty głupi robaku. Niewiele zostało. I wygrałem! To się nazywa prawdziwa moc. Fajnie, zrobiłeś nam miłą niespodziankę. Myślę, że czas wracać. Jesteś w swojej dawnej formie. I bardzo się z tego cieszę. Czy tym razem ja mogę zacząć? Nie mam nic przeciwko. Widzicie to? Dostałam nowego iPhone'a. Jest taki fajny. To nie powód, by się przechwalać.
Wszyscy powinniście mi zazdrościć. Nigdy nie będziecie mieć takiego telefonu. Alex, nie psuj mi kadru. Oddaj to, zabiorę sobie ten telefon. Wygląda na to, że to trochę potrwa. Dajcie mi go, wystarczy. Co robisz, Mila? Oddaj ten telefon natychmiast. Nie przeszkadzaj mi, ja gram. Właściwie to ja też chcę. I co z tego, nie obchodzi mnie to. Co wy zrobiliście? Upuściliście mój telefon. Ups, niezręcznie to wyszło. Co z nim, Alex? Powiedz mi. Lepiej, żebyś tego nie widziała. O nie, tylko nie to, rozbił się. Przepraszamy, Julie, nie chcieliśmy tego zrobić. Nie kłóćmy się, tylko zobaczmy, co jest w moim sejfie. Wydaje mi się, że słyszę jakiś dziwny dźwięk. Co tam jest? Nie mogę tego wyjąć. To coś ucieka ode mnie. Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To żaba. Mówisz poważnie? Nie wierzę. Niech ktoś ją zdejmie z głowy. Przykro mi, ale jej nie dotknę. Uff, chyba udało mi się jej pozbyć. Nie, właśnie skoczyła na mnie. Ale ubaw! Jest taka oślizgła, zabierzcie ją. Co ty zrobiłaś, Julie? Prawie ją połknąłem.
Oh.
Myślę, że niepotrzebnie się jej boimy. Zobaczcie, jaka jest słodka. A jeśli to zaczarowany książę? Spróbuję pocałować żabę, żeby zdjąć zaklęcie. Działa? Mila pocałowała żabę. I co z tego? Musiałam to sprawdzić. A ja muszę sprawdzić, co jest w moim sejfie. Tu jest jakiś cylinder? Nie wiem, co z nim zrobić. Spróbuj go założyć i sprawdź, czy na ciebie pasuje. Ostrożnie, Mila, twoja żaba wskoczyła do cylindra. Zobacz, co się z nią stało. Teraz wygląda, jakby była z czekolady. Rzeczywiście. Tak, to czekolada. Jest pyszna. Wiem już, jak działa twój cylinder. A ja wiem, co do niego włożyć. Co ty robisz, Julie?
Oh.
Właśnie zamieniłam swój telefon w czekoladę. Świetny pomysł! To jest takie dobre. Ja też muszę coś zamienić. Ale ja nic nie mam. Spójrz, Julie! Alex sam zamienił się w czekoladę. Co robisz, Mila? Po co ci jego palec? Zostaw, nie jedz tego. Masz rację, jakoś o tym zapomniałam. Wiem, jak odzyskać Alexa, trzeba tylko zdjąć cylinder. Dzięki, Julie.
Teraz moja kolej, żeby zacząć. Wydaje mi się, że tym razem trafiłem na coś dobrego. Wow, koktajl czekoladowy. Wygląda niesamowicie, podzielisz się? Najpierw trzeba go jakoś otworzyć. Jesteś taki niezdarny. Musisz tu pociągnąć. Dzięki. A teraz podzielisz się ze mną? Oczywiście, że nie. Jak mogłaś w ogóle o tym pomyśleć? Sam wszystko wypiję. A tak w ogóle to jest pyszne. Dziwus. Pomogłam ci. No dobra, to masz. Co ty robisz, Julie? Rozlejesz mi cały koktajl. Gdybyś się podzielił, zostałoby ci więcej. Bardzo śmieszne. Przyszła kolej na Milę. Nie chcę tego otwierać. W środku na pewno jest coś niesmacznego. No i proszę, śmierdząca ryba. A nie mówiłam? I co ja mam z tym zrobić? Nie mogę tego włożyć do ust. Pospiesz się i jedz, bo się udusimy. Ale ja nie chcę. Dobra, tylko dla was jestem gotowa to zrobić. Jakie to obrzydliwe. Ochyda. Już nigdy w życiu nie zjem ryby. Jeszcze trochę zostało, zjadaj szybciej. Dobra, dobra. Chyba lepiej zjeść tę rybę w całości. Niewiarygodne. Jak to możliwe? Nie sądziłem, że Mila jest do tego zdolna. Ostrożnie! Rzuciłaś mi w twarz rybim kręgosłupem. To było zabawne. Nie bardzo. Otwórz swój sejf. Tu jest tylko jeden cukierek. Co mam z nim zrobić? Chyba po prostu go zjem i tyle. Dobry, ale bardzo, bardzo mało. Tylko jeden cukierek, to dziwne. Zgadzam się. Ojej, co się ze mną dzieje? Masz cukierki na całej twarzy. I na rękach. Cukierek był magiczny. Spójrzcie, na miejscu zjedzonych cukierków pojawiły się nowe. Czy ja też mogę spróbować? Świetnie, to jest takie dobre. Patrzcie, teraz też jestem cały obsypany cukierkami. Niesamowite, bardzo mi się podoba. Mila, chcesz? Nie, dzięki. Jacyś dziwni. Hurra, nowe sejfy! Jestem gotowa, by otworzyć swój. Ojej, jest w nim słoik Nutelli. Tak, w dodatku taki duży. Super. Uważaj, gdzie rzucasz śmieci, Julie. Auć, to boli. Przepraszam, Nutella sprawiła, że jestem nieuważna. Nie mogę się doczekać, żeby jej spróbować. Spójrzcie, jakie to czekoladowe, to prawdziwa uczta. Ja też chcę. Świetnie. Dostanę chociaż trochę. Dzięki. Nie waż się więcej zbliżać do mojej Nutelli, Alex. Nikomu jej nie oddam.
Julie, cała się umazałaś. I co z tego? O nie! Moja ręka utknęła w słoiku. Wygląda na to, że ktoś potrzebuje pilnej pomocy. Ciągnij, Alex. Nie chcę tak chodzić przez całe życie. Ciągnę, ale nie udaje się. Pomocy! Przewrócę się! Ale sama kazałaś mi ciągnąć, prawda? Wow, mam teraz słoik Nutelli. Jeśli chcecie wiedzieć, co u mnie słychać, to jest okej. Szczerze mówiąc, nie chcieliśmy o to pytać. Dlaczego wzięliście moją Nutellę? O, dobrze, że jeszcze trochę zostało. Czas sprawdzić, co jest w moim sejfie. Fu, szybko załóżcie maski przeciwgazowe. To ser pleśniowy. Nie potrzeba masek przeciwgazowych, jeśli szybko go zjesz. Myślę, że Mila potrzebuje naszej przyjacielskiej pomocy. Właściwie to nie, nie prosiłam o pomoc. Chyba się udało. Prawie wszystko zjadłaś. Jak to możliwe? Zaraz zwymiotuję. Ledwo się trzymam. Dobrze, że wszystko jest okej. Pozostał tylko mój tajemniczy sejf. Wydaje mi się, że w środku jest czarna dziura. Czy to nasz pierwszy posiłek? Wspaniale! Wow, tort jest ogromny! Z chęcią bym ugryzła kawałek, ledwo się powstrzymuję. Spróbujmy go szybko. Nie spiesz się, Julie. Jeszcze nie spojrzeliśmy na karty. Trzymaj. Alex ma rację, zacznijmy od nich. Wspaniale, mogę polizać tort. A ja go ugryźć. Czyli ja nie mogę robić nic. Kurczę. Dajcie mi chociaż spróbować kremu. To wbrew zasadom, Julie, nie wolno! Pyszności. Nie waż się tego robić więcej, bo nie będę miał co lizać. Super, jest naprawdę pyszny. Chcę więcej. Wow, jak dużo kremu. Można go lizać bez końca. Wystarczy, Alex. Teraz moja kolej. Mila ma rację. Wystarczy ci na dzisiaj. Oj, wysmarowałem sobie nos kremem. Będę miał na później. Nie wiem jak wy, ale ja mam co jeść. Boże, jakie to jest pyszne. Teraz na pewno mnie nie zatrzymacie. Nie mogę na to patrzeć. Trzeba interweniować, zanim zje całe ciasto. Daj nam, proszę. Oczywiście, że nie. Nie chcę się dzielić. Tak? No to masz za swoje, Mila. Puść mnie, Alex. Masz teraz krem na całej twarzy. To nie jest śmieszne. Zaraz też dostaniecie trochę słodyczy. To jest to, czego chcieliście, prawda? Trafiłaś Julie prosto w oko, jakie to zabawne. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Mila? To wasza wina.
Kontynuujmy, mamy nowe danie. Tym razem ja otworzę. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, to kaktus. Wygląda niesamowicie. Obawiam się, że jest zbyt kłujący. O tak, jak boli! Nie trzeba było go dotykać gołymi rękami. Dobrze, że mam plaster. Daj, zakleję ci palec. Dobra, dzięki. Co ja bym bez ciebie zrobiła, Alex? Proszę bardzo, tak jest znacznie lepiej. Wyciągnijcie karty. Super! Nie muszę go dotykać. Tylko nie to. Muszę go polizać. A ja muszę ugryźć. Chętnie to zobaczę. Do dzieła, Mila. Lepiej ty. Jestem gotowa ci ustąpić. A ja tobie zaczynaj. Wystarczy, bo zaraz oszaleję. Zagrajcie i uczciwie zdecydujcie, kto zaczyna. To niezły pomysł. Spróbujmy, Julie. Świetnie, wygrałam. Ty zaczynasz. Alex, po co w ogóle to wymyśliłeś? Byśmy sobie poradziły bez ciebie. Jak to boli! Cały język sobie podrapałam. Spójrzcie. To straszne! Po prostu zrobiłam wam kawał, a wy uwierzyliście. To nie jest zabawne, Julie. Polisz to jeszcze raz. Tylko nie to. Chwila, mam pomysł. Trzeba ogolić kaktusa, wtedy będzie niegroźny. Moim zdaniem ten tryb jest za słaby. Spróbujmy włączyć tryb turbo. No to mi się podoba. W ten sposób na pewno poradzę sobie z igłami. Patrzcie, to działa! Mogłabym zostać fryzjerką kaktusów. Wystarczy, wszystkie igły na nas lecą. Zrobione. Co tam mówiłeś? Ups, to było niechcący. Jasne. No polisz w końcu tego kaktusa. Dobra, dobra, nie denerwujcie się tak. Teraz z łatwością wykonam to zadanie. Gotowe. Nieważne, jak bardzo się ociągam, w końcu nadeszła moja kolej. Muszę to zrobić szybko i zapomnieć. Fu, jakie to gorzkie! Nie podoba mi się to. Fajnie to obserwować. Mila, co ty wyprawiasz? Przepraszam, Alex, nie mogłam się powstrzymać. Niech to będzie dla ciebie nauczka. Nadchodzi nasze nowe danie. Ja sprawdzę. To ogromny chupa chups! Rewelacja! Jaki duży! Mam nadzieję, że uda mi się go chociaż polizać.
Wymieszajmy odpowiednio karty, żeby było sprawiedliwie. Super! Mogę zjeść lizaka. Kurczę, a ja nawet go nie spróbuję. Hurra, ja mogę go polizać. To nie fair. Przestań się złościć, Mila. To nie pomoże. Wszystko już wiemy. Przepraszam, Alex, ale ja zacznę. Dobra, ustąpię ci. Auć, dlaczego rzuciłaś we mnie opakowaniem? Przepraszam, nie zauważyłam. Julie nie może ugryźć lizaka. Co ty robisz? Chyba oszalała. I tak nie dasz rady rozbić tego lizaka. Przekonamy się o tym. Wezmę młotek. Opamiętaj się, Julie, błagam cię. Nie do wiary. Młotek się roztrzaskał. Twój plan zawiódł. Daj mi tego lizaka. Wiem, jak sobie z nim poradzić. Polizać ja bym go tak mogła. No, trochę to potrwa. Już nie wiem, co robić. Może zrobię sobie manikiur? Gotowe. Co dalej? Spróbuję się zdrzemnąć. Nie, to nie działa. Alex, długo jeszcze. Przyspieszmy to. Mila, oddaj mi tego lizaka. Proszę. Nie chciałam go zabierać. Chciałam tylko trochę pomóc. Fajny wynalazek. Dzięki temu mogę zjeść lizaka o wiele szybciej. Super. Kurczy się. Niewiele już zostało. Takiego czupa-czupsa dam radę zjeść. Daj mi go. Jest taki mały. Ciesz się, że w ogóle trochę zostało. Dzięki, Alex. Co to jest? Tu jest coś oprócz lizaka. Wiem, to guma. Super. Kurczę, mogłem ją mieć. Julie, lepiej nie nadmuchuj tak wielkich balonów. O nie, balon pękł. Alex, wygląda na to, że miałeś rację. Julie zaplątała się w gumę. Chyba tu śmierdzi czymś zgniłym. Myślę, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Fu, Julie, masz rację. Aż strach sobie wyobrazić, co tam jest. Fu, śmierdząca ryba. A ktoś będzie musiał jej spróbować. Lepiej więc, żebyśmy szybko zaczęli działać. O nie, muszę ją polizać. A ja będę musiał ją ugryźć. A ja nic nie muszę, jestem szczęściarą. Hurra! Aj, moja głowa. Myślę, że nie ma powodów do radości, Mila. Skoro tak się denerwujesz, Alex, to pozwól, że ja zacznę. Fuj, do tej ryby nawet lepiej się nie zbliżać. Nie chcesz jej polizać? To nie przejdzie. Dobra, dobra, gramy według zasad.
Nie, zmieniłam zdanie. Lepiej nie będę lizać tej ryby. Dlaczego? Bo się boję. Ale nie jestem tchórzem. Spróbuję jeszcze raz. Alex, puść mnie! Ja tylko pomagam ci wykonać zadanie. Nie prosiłam cię o pomoc. Teraz twoja kolej. I na pewno od tego nie uciekniesz. Dlaczego to zrobiłaś, Julie? To obrzydliwe. Teraz jesteśmy kwita.